Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Niezmiernie cieszę się z naszego spotkania cotygodniowego, gdzie rozważamy Słowo Boże. I to nasze spotkanie nosi tytuł Tylko Słowo. Tylko Słowo pragniemy zastanowić się nad nim, rozważyć. A dziś Pan Jezus zadaje nam pytanie dotyczące przełożeństwa. Zadaje pytanie do tych, którzy są dyrektorami, prezesami, kierownikami, do tych, którzy sprawują kontrolę nad innymi. Pan Jezus stawia siebie za wzór i mówi, że Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, lecz żeby służyć i dać swoje życie jako okup za wielu. W potocznym rozumieniu bycie przełożonym oznacza, że się otrzymuje lepsze wynagrodzenie, że się jest otoczonym nimbem szacunku, władzy, że jest się kimś na piedestale. Jeżeli jesteś taką osobą, czy masz świadomość Chrystusową, że masz służyć? I czy byłbyś w stanie dać swe życie, jeżeli jesteś właścicielem fabryki, jesteś właścicielem firmy, albo jesteś urzędnikiem sprawującym władzę nad innymi, czy za swoich podwładnych byłbyś w stanie oddać życie, gdyby zaszła taka potrzeba? Jak bardzo dziś potrzebujemy ludzi na stanowiskach, którzy mają te sprawy przełożeństwa poukładane w świetle Ewangelii, dla których służy się tym, że mam może większą wiedzę, większe kompetencje, sprawuję władzę nad innymi. Właśnie to są argumenty za tym, by służyć tym, którzy nie mają takiego doświadczenia, nie są tak wyniesieni, nie są, nie sprawują takich urzędów, a ty sprawujesz. Wszak Chrystus, który jest Bogiem, oddał życie i głoszeniem Ewangelii i sprawowaniem tej kultury władzy pouczył nas, w jaki sposób my powinniśmy służyć przełożeństwem.
Pozostawiam z tymi pytaniami, z tymi myśleniami, z tymi myślami, by one nas przemieniały i byśmy w końcu doczekali się ludzi na zaszczytnych miejscach, polityków, właścicieli firm, którzy postrzegają swoje wyniesienie jako służbę, jako formę miłości względem swoich bliźnich, braci i sióstr. Do zobaczenia. Szczęść Boże.
And our gold is not enough.